Dzień dobry, moje drogie wagi, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam do czytania na listopad. Zapraszam Was również do czytań na jesień. Jesień już w pełnej krasie. Przypominam zatem, że jakiś czas temu wykonałam czytania dla jesień i filmy są gotowe, więc osoby, które jeszcze nie odsłuchiwały, nie oglądały czytań jesiennych, serdecznie zapraszam. Playlisty i tam wyszukujecie playlistę jesień 2025. Zaczynamy. Twoja główna siła, droga wago, w listopadzie, zasób na listopad. Co najlepiej pielęgnować? Pięknie. Tu koncentrujemy się na tym, co dodaje nam energii, prawda? A nie ją zabiera. Następnie zaskoczenia listopada, niespodzianki listopadowe. Jak najlepiej na to zareagować? Tutaj są różne sytuacje. One w pierwszej chwili mogą Wam się wydawać być jako mały kryzys, ale nie do końca tak jest, bo one mają szansę przerodzić się w coś efektywnego, w coś wartościowego, w coś dobrego po prostu, szczególnie jeśli zostaną przez Was zauważone i zaopiekowane. Miłość, ogólny klimat w miłości, w relacjach, bardzo ładnie. Najkorzystniejsza postawa względem spraw miłosnych. Dobra, dobra, pozwólcie, że ja tutaj tak jest, dorzucę jedną kartę. Jeśli chodzi o kwestię pracy i finansów, najważniejszy temat w pracy i finansach i najkorzystniejsza, najbardziej sprzyjająca Tobie strategia działania. Na spodzie szóstka mieczy. Wygląda na to, że cokolwiek tam martwi cię, to się pokazało na pozycji zawodowo-finansowych, to te zmartwienia są nad wyraz. Ok, albo uda się po prostu. Trójka monet też widziałam, dzięki współpracy z innymi, dzięki kooperacji z innymi, dzięki być może jakiejś burzy mózgów, uda Ci się po prostu wyjść, wybrnąć z tych sytuacji, które na ten moment, z tej perspektywy, teraz jak sobie słuchasz tego filmu i myślisz o swoim życiu zawodowym bądź finansowym, są dla Ciebie po prostu lekko stresujące. Listopad dla Was to jest miesiąc, który ma w sobie troszeczkę napięcia, ale też ogromny potencjał do rozwoju, szczególnie jeśli odpowiednio odczytasz pewne sygnały, droga Wago. I tutaj wyłania mi się taka opowieść dotycząca historii osoby, która stoi na progu zmian. Jeszcze być może nie jest w pełni gotowa na te zmiany, nie jest być może gotowa, żeby przyjąć te zmiany, ale na pewno ma w sobie ogromne pragnienie ekspansji. I za tym pragnieniem ekspansji jest potrzeba stabilizacji. Więc jeśli chodzi o to, co jest Twoją główną siłą w listopadzie, to niewątpliwie świadomość, że możesz chcieć więcej, że masz prawo chcieć więcej i masz w sobie taką gotowość, by wychodzić poza znane jakieś tam schematy utarte i tak dalej, ale być może jeszcze nie ruszysz w pełni w listopadzie. Natomiast masz świadomość, że jesteś gotów lub ta gotowość w Tobie wzrasta. Brakuje troszkę działań. To jest troszeczkę tak, jakby ktoś stał na balkonie z mapą świata, tak? I może jeszcze nie Podróżuję, ale już czuję, że ten horyzont mnie woła, tak? To jest troszeczkę taka energia. Więc Twoją mocą jest perspektywa, Twoją mocą jest planowanie, to jest dobry czas, żeby myśleć strategicznie, nie impulsywnie. Co pielęgnować, by wspierać dobrostan? Czwórka buław. Energii dodawać Ci będzie poczucie wspólnoty, stabilizacji emocjonalnej, tak? Nie działaj w pojedynkę. To jest troszkę tak. Dziel się radością, znajdź momenty świętowania, nawet tych najmniejszych sukcesów lub w ogóle momenty świętowania. Jest takie piękne święto w Stanach i w Kanadzie, jeśli dobrze pamiętam, w listopadzie właśnie, albo z końcem października, albo w listopadzie, ale to jest chyba listopad. Święto Dziękczynienia i uważam, że to jest jedno z piękniejszych świąt w ogóle. Możemy okazywać wdzięczność za to, że mamy wokół siebie ludzi, przyjaciół w tym znaczeniu, rodzinę, za to, co mamy w ogóle w życiu. Może warto właśnie jakby zorganizować coś w tym znaczeniu. Jakieś spotkanie rodzinne, gdzie możesz zaprosić bliskich, gdzie możesz zaprosić przyjaciół i po prostu cieszyć się tym, że jesteście razem. Bo to będzie wspierać Ciebie, droga Wago, takie podejście do spraw po prostu. Natomiast tutaj też jest dużo celebracji życia, czwóreczka buław, prawda? Szczególnie tak, okej, jestem tu i teraz i z tego, co mam tutaj i teraz się cieszę, pocieszę się, pocieszę, a potem ruszę dalej, no, bo jak będę już wiedział, będę już wiedziała dokładnie, jak ta moja strategia na przykład wygląda. Na pewno źródłem energii dla Ciebie będą ludzie, z którymi czujesz się bezpiecznie, wiesz, i to mogą być, to Twoje plemię jest, ja nie wiem, kto należy do Twojego plemienia, ale to są ludzie, z którymi czujesz się bezpiecznie. Czego nie widać? Zaskoczenia. I tu jest paź mieczy jako niespodzianka troszkę, prawda? Więc albo nieoczekiwana wiadomość, albo ktoś jakby obserwuje, pyta, analizuje, jakby możliwa jakaś nowa informacja, która zmieni troszkę twoje spojrzenie na coś, prawda? Jak zareagować? Dwa miecze. Zatrzymaj się, nie decyduj pod wpływem emocji, poczekaj, że tak powiem. Jeśli ktoś będzie nad tobą też jakąś presję próbował wymóc, to rzekłabym, daj sobie więcej czasu, zanim zdecydujesz, prawda? To troszeczkę tak. W miłości, szczególnie dla panów, energia karty cesarz, czyli ty wiesz, jakby w związku będąc, jakby po co jesteś w tym związku, krótko mówiąc, tak? No cesarz to jest ojciec tarota, to jest, że tak powiem, mężczyzna konkretny, odpowiedzialny. Troszkę tak. Moje drogie panie, dla was to bym powiedziała, że wy możecie mieć do czynienia z kimś, kto chce kontrolować dużo rzeczy w waszym życiu i na to bym zwróciła uwagę. Albo jest jakieś wstrzymywanie emocji, bo ważniejsze są jakieś zasady, ważniejsze jest bezpieczeństwo, no na to bym zwróciła uwagę. Natomiast na pewno single mogą przyciągnąć osoby poukładane w cesarzu, prawda? Natomiast nieco chłodne być może, szczerze mówiąc. No trochę tak. No i teraz tak, najbardziej sprzyjająca tobie postawa, bardzo ciekawie się nam zrobiło, bo tutaj karty mówią, zbóż to, co cię trzyma i jedź przed siebie.
Zbóżcie to, co was trzyma i jedźcie przed siebie, tak? I to jest troszeczkę tak, żeby w ten sposób do tego podejść. No, ale też w miłości cokolwiek chcesz zrobić, to ja tu widzę taką energię, kurczę, nikt cię nie zatrzyma. W miłości, w sprawach osobistych, no nikt cię nie zatrzyma, taka prawda. Jesteś gotowy na jakiś przełom, na pewno jeśli ktoś cię lub coś ogranicza w sprawach osobistych, romantycznych, to twoje decyzje będą wyzwalające i to się tutaj pokazuje, tak? Bo to macie uwolnić od czegoś lub po prostu doprowadzić do sukcesu w życiu osobistym. No nikt cię nie zatrzyma, cokolwiek tam chcesz wdrożyć w swoje życie osobisto-romantyczne. Jeśli chodzi o kwestie pracy i finansów. No słuchaj, w pracy pokazuje się coś, co rozczarowuje, albo coś, co tobie się wydaje nie iść zgodnie z planem. Albo po prostu zderzenie z realiami, które wyzwala w nas takie poczucie, okej, no dobra, no myślałam, że to pójdzie inaczej, prawda? To troszeczkę tak. Dla części z Was wypalenie zawodowe bądź zmęczenie po prostu się też pokazuje. Najlepsza dla Ciebie strategia nie jest czas na ryzyko i to się pokazało w listopadzie. Nie rozdawaj swojej energii, nie, wiesz, jakby zachowaj to, co masz, trzymaj to, co masz, ostrożnie dosyć. Utrzymaj stabilność. Jeśli jakaś ekspansja, tutaj zwróćcie uwagę, dwójkę buław, no chcesz coś zrobić, ruszyć w nowe, prawda? Od tego zacząłeś. Jesteś na to gotowy, ale jeszcze analizujesz, jeszcze sprawdzasz sobie wszystko. Może się okazać, że listopad, jak sobie wszystko przeanalizujesz, prawda, ten paź mieczy, to dopatrzysz się szczegółów jakichś ważnych, kluczowych, diametralnie zmieniających postać rzeczy i okaże się, że jeszcze trzeba zaczekać z jakąś decyzją po prostu, tak? Że to nie jest właściwy moment. Chodzi o to, żeby też koncentrować się bardzo mocno na tym, co możesz chronić, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Więc słuchaj, <sighs> wydaje mi się, że wchodzisz w listopad z takim poczuciem, że stoisz pomiędzy czymś, co jest już teraz obecne w twoim życiu, a czymś nowym. I w pracy trzeba będzie troszkę się zmierzyć z trudną prawdą albo przeformułować jakieś plany ekspansji, jakieś plany, no bo tu jest ta ekspansja, tak? Jakby poczekać na bardziej dogodny moment, o, być może to jest to słowo. Na pewno wiesz, że chcesz więcej i masz prawo chcieć więcej i to się pokazuje. I tylko pytanie, czy to jest dobry moment, żeby chcieć więcej. Tak, bo jeśli to miałoby być jakieś chcieć więcej, które od ciebie wymaga wydatkowania lub które od ciebie wymaga jakiegoś poświęcenia, to za tym chcieć więcej akurat w tym momencie stoi czwórka monet, a to nie jest karta wielkich zysków. Więc pytanie, czy zależy ci na wielkich zyskach, na jakimś progresie, na super projekcie, na super pracy, czy raczej zależy ci na tym, żeby utrzymać to, co już masz.
Więc słuchaj, wszystko dokładnie po prostu sobie zobacz, jak sytuacja wygląda, przeanalizuj, prawda? Chodzi o to, że nie musisz podejmować decyzji, żebyś na siebie takiej presji nie nakładała, droga Wago, że już teraz ja muszę podjąć decyzję, że już w listopadzie ja muszę podjąć decyzję. Bo ta presja i to, że tej decyzji nie będziesz w stanie podjąć, albo uznasz, że podjęcie decyzji jest dla ciebie po prostu w listopadzie totalnie nie na rękę i niczemu nie służy, to samo to, że nie dotrzymasz sobie samemu, wiesz, słowa może być dla ciebie rozczarowujące. I chodzi o to, moim zdaniem, w twoim czytaniu listopadowym, żebyś na sobie nie wymogła jakiejś presji niepotrzebnej. Sama sobie nie stworzyła jakiejś dodatkowej presji, ok? Więc takie dla Was są informacje. Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.